Drogi Skorpionie, droga dziewczyno z kolcem, dzisiaj robimy sobie takie czytanie pomiędzy dwudziestym piątym stycznia a trzydziestym pierwszym stycznia. To jest od wtorku do poniedziałku. Dlaczego tak? Bo to jest czas, y, tak zwanej ostatniej kwadry księżyca, kiedy najlepiej jest robić porządki i to takie w sensie dosłownym i takie porządki podsumowania tego, co się nam udało, czego się nie udało przez ostatnie mniej więcej dwadzieścia osiem dni do miesiąca. No i co tu dla Ciebie? Mamy czwórkę monet. Niektóre ze skorpionów mogą być w takiej energii. Mamy tutaj władcę, który, zobaczcie, jak on jest bogato odziany. Ma taki gronostajowy płaszcz na ramionach. Przyjmuje audiencję od znacznie biedniejszych ludzi, którzy za chwilę ofiarują mu swoje pieniądze. I on sam ma pieniądze, a pomimo tego martwi się o pieniądze. Więc jest tutaj jakaś zbytnia troska o sprawy materialne. Być może jest się o co troszczyć, natomiast prawdopodobnie na poziomie zaangażowania to jest za duże zaangażowanie z Twojej strony. Może po prostu się za dużo martwisz, zamiast na przykład działać. Druga karta to jest giermek buław. Dzisiaj nam się już chyba trzeci raz tutaj pojawia. Z przełożenia. Skorpiony, być może chcecie się rozwijać, być może maszeruje już do Was jakaś nowa emocja, jakaś propozycja yy, seksu, bo mamy tutaj buława, buławy to jest popęd seksualny, popęd yy, taki, energia życiowa, życiodajna, życiowa. Ale też może tak być, że jeśli jesteście ze swoją osobą, to jest jakieś odnowienie w tej relacji. A trzecia karta z kolei to trójka też buław, w której widzimy młodzieńca, który za, albo za chwileczkę wyruszy w jakąś podróż, albo wyśle tego może nawet statkiem, czyli za morze, czyli może, ja nie wiem, jakieś Stany Zjednoczone, jakaś Australia. Może wybierasz się w dłuższą podróż, może jest to podróż za tak zwaną pracą, a może po prostu też chcesz się rozwijać, tu jakby jako potwierdzenie tej poprzedniej karty. I znowu też mówi się, że możliwe, że jest ktoś, kto do ciebie zmierza, albo kobieta, albo mężczyzna, w zależności od tego, jakiej ty płci jesteś. I może to być solidny kandydat taki, czy też kandydatka, taki, którego warto, czy którą warto rozważyć. Drogie Skorpiony, bardzo dobrego tygodnia Wam życzę i pozdrawiam serdecznie.